Hej, sorry, jak dziwnie brzmię. Bo jest bardzo wcześnie, jak ja to nagrywam. Ale muszę to dzisiaj wrzucić i muszę to nagrać. Więc witam was w Hearts of Iron 4. Dzisiaj następny odcinek z tej serii. Generalnie, jakby się coś nie zgadzało z poprzednim odcinkiem, to sorry, ale w ogóle w sensie, jakby się coś nie zgadzało, to sorry, bo przez przypadek ten save mi się usunął. No i co? No i niestety musiałem tutaj to robić od nowa. Robię teraz tę centralną obronę Polski. Tylko trochę się tak cofłem, ale dobra. Ile mamy do celu na Łotwę? Dużo. 200 dni, świetnie. Jeszcze tak świetnie. To ja nie wiem. Zabezpieczenie Bałtyku. No. Mam dużo rzeczy. Sojusz Litewski. Przed moim rumuńskiego. No. Dużo rzeczy tutaj jest. Centralna obrona Polski. Czyli robimy teraz rozwój Górnego Śląska, nie? Zlegalizujemy komunizm u nas. O, widzicie tutaj to kółko? Szare to jest bez powiązań. Niebieskie to demokracja, a takie brązowe ciemno to jest faszyzm. Kilka akcji. No i powstał Chiński Front Zjednoczony. Czyli tutaj wojna japońsko-chińska się rozszerza.
Czy Mengang jest? Tak, jest marionetką. Jeszcze Manchukuo jest marionetką. A z kim oni mają wojnę? Z Xinjiang, Xinjiang, Klika z Guangxi, komunistyczne Chiny i państwo chińskie. Nie pytam, jakim cudem komunistyczne Chiny są we frakcji z normalnymi Chinami. Dobra. Badania. I robimy rozproszenie przemysłu 2. Budowę 2. Okej. Ile mamy do celu na Łotwę? No jeszcze 100 dni. A na Estonię ile mamy? Nie uzasadniamy na Estonię. A, to zacznę uzasadniać szybko. Moje dywizje niech już się ustawiam. Tu. Już lecę na front. Ale szybko. To są ostatnie jednostki, te najdalsze. No, idą. Na pozycję i jak dojdą, to niech zaczną trenować. A ja im jeszcze linię ofensywną wyznaczę. Tu. O. 40 dywizji moich. Ale mam następne dywizje tak naprawdę. Układ Addis Ababa. Dokonana aneksja Etiopia. O Boże. Sorry, muszę naprawić mikrofon, bo trąciłem przez przypadek ręką. Etiopia kapituluje. I dokonano aneksji no i układ w Addis Abeba. Nie powiem wam jak. Może to gdzieś znajdę. Addis Abeba? Nie wiem. No Szewa, ekstra Szewa. To za dużo nie daje. No nie wiem. Chyba Addis Abeba.
Nie wiem. Inwestycje w Polsce Wschodniej. Zrobione. Fundusz Obrony Narodowej możemy zrobić. Okej, na Łotwę. Jeszcze 70 dni. Plus mamy 8 nowych dywizji. To one już ruszają na front. Relacja. Git. Zrobiliśmy radiolokację, to robimy badania atomowe. Żeby mieć atomówkę. No. Cel będzie... Kiedy będzie cel? Za 50 dni. Mamy 7 minutę, dobra, nie jest źle. O Boże. Sorry. Pewnie tam wszystko dobrze widzicie. W sensie mam taką nadzieję, że dobrze widzicie. Okej. O, dobra, miałem jakieś bugi. Jeszcze 40 dni. Kurzemy? W ogóle sama Ryga. Jest po prostu teren Ryga. Chociaż Ryga to jest tutaj miasto, stolica. Widzemie. Wow. Galia. Sami Galia. Kurzemy. Widzemy. Nie wiem. Potem będzie Estonia. Może jeszcze w tym odcinku, jak zdążymy. No i słuchajcie, 1500, ewentualnie 1000 subów do końca wakacji nadal jest aktualna.
Sorry, że nie było mappingu. Nie było czasu. Zobaczymy, może się niedługo pojawi. Naprawdę nie chcę wam nic obiecywać. No pojawi się. No, a najnowszy odcinek z webbingu, czyli z tych kanibali. No. Zresztą mam nadzieję, że widzieliście. Ale no wyświetlenia nie były jakieś super. Były naprawdę słabe te wyświetlenia. 24. Inne robiły po 1000. I ekstra, mamy cel na Łotwę, lecimy na Łotwę. Addis Ababa. O Boże, co to za nazwa? A jak wygląda wojna domowa w Hiszpanii? Na razie nacjonaliści wygrywają, ale tak jest zawsze. Potem republikanie się budzą. Ale zobaczymy. W sensie w ogóle tam jest republika. Póki nie wybuchnie to wojna domowa, to potem komuniści walczą z faszystami. I Sowieci wspierają komunę, a Rzesza i Włochy wspierają faszyzm. Więc generalnie jak będziemy mogli zobaczyć, to tak będą jednostki ich. No. I tak mówię, mówię, a Ryga już nasza. Następna stolica jest w Dyneburgu. Mamy rozproszenie przemysłu 2, budownictwo 2 zrobione. Na razie nic nie buduję. Tylko czekam, aż to się zbuduje. No. O, Łotwa kapituluje. Wspaniałe wieści.
Na pewno ja bym chciał sobie wziąć no wszystkie prowincje bym chciał chociaż. No, taka Polska by nie była zła. I państwo tutaj marionetkowe. O. Coś w tym stylu. Nie byłoby takie złe. Ale chyba nie. Halo, nie mogę tego odpuścić? Ej, nie gadaj. Ej, ej, musi być, musi być, dobra. To niech będzie. Jest Polska, Łotwa, jak ona, aha, flagę ma taką samą. Estonia wejdzie, myślę, że pod kontrolę Łotwy. Moje dywizje już się ustawiać. O. Więc ten na moście Marco Polo. Xibei San Ma dołącza do frakcji. Chiński front. Okej. No i ćwiczcie. Lecę z tym. Mam już 36 doświadczenia armii. To jest nieźle. Elo, Polska, Łotwa. W sensie, bo... Aha, ogólnie też wam zapomniałem powiedzieć. Od ostatniego razu też zdążyłem kupić dodatek jeden na nowe drzewka jugosławskie, rumuńskie, węgierskie i czechosłowackie. Więc wiecie, o co chodzi. No, nowe drzewka są. No. Ile będziemy jeszcze tam uzasadniać cel? 160 dni. A mamy którą minutę?
Halo, dzień dobry, gdzie to? Tu. 15, a to zdążymy jeszcze. Sobie na luzie podbić Estonię. No i potem tutaj mam dwa mocarstwa. Ci są i ci gwarantowani przez Francuza. Chyba Fina. Uzasadnij cel na Fina. 140 dni. To się nazywa, kurde, Nord-Norge. Tutaj powinno być jeszcze kreska, to powinno być Nord-Norge. O, a tu powinno być Finnmark. Czekajcie. O mój Boże. O mój Boże. Dobra, słuchajcie. Trochę się nagadałem przed chwilą, a się okazało, że się nie nagrywa. W każdym razie, no, do Estonii mamy jeszcze 60 dni równe. Nacjonaliści coraz bardziej wygrywają domówkę. A no, nasz następny cel to Finlandia. No i tam będziemy potrzebowali desantu, więc zacząłem robić okręt, znaczy transportowce. O, tutaj możecie sobie porównać, jak to wygląda. Zaraz będziemy mieli dworzec w Warszawie. Antykominternowski. Czechosłowacja oddaje kraj sudecki. W każdym razie Niemcy proponują podpisanie układu o interwencji w sprawie działań Kominternu, mających na celu szerzenie komunizmu na całym świecie. Także poprzez dywersję, akty przemocy. Zawierając ten układ, zgadzamy się dzielić informacjami wywiadowczymi na temat komunistycznego zagrożenia i współpracować na rzecz zwalczania tego zagrożenia. No to niech będzie. Dobra, będą się lepiej nawet sami lubić. Będzie jeszcze problem z Sowietem. Ale dobra. Przeżyjemy. Dobra, jeszcze 40 dni. No, 40. Strasznie są lagi.
W ogóle my wygenerowaliśmy największe napięcie, ale nikomu nie mówcie. Pakt antykominternowski też to nie! Najwięcej wygenerowała Japonia już teraz. To, o, tutaj nie wiem, czy widzicie, ale jakieś zwycięstwa Japończycy odnoszą. Robimy dworzec Warszawa Centralna. Szczerze nie polecam dworca Warszawa Zachodnia. Bez kapy, nie polecam. Jakby szczerze. No chyba, że już jest lepszy, bo jak ja tam byłem, to był w trakcie remontu. Nie polecam. W każdym razie. Jeszcze 20 dni. <clears throat> Zobaczymy, co się stanie w sumie potem z Czechosłowacją. No bo oddali ten kraj sudecki. Ej, chociaż tak naprawdę jakby nie oddali kraju <clears throat> sudeckiego, to oni są zagwarantowani od Rumunii i Francji, więc Francja by w nich jeszcze wjechała od tyłu. Rumunia by przez nich przeszła. Rumunia jest dość silnym państwem. Ostatnio grałem nią. Dobra. Szybko. 5 dni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. Szybko wypowiadamy wojnę. Wzywamy... Nie, nie wzywamy Łotwy w sumie. Nie ma sensu. Chyba że nie zaatakujemy z nich terenów. Jako, no, musimy ich wezwać do wojny. Wezwij. Okej, i teraz można atakować. Lecimy. Oni w ogóle mają jakieś dywizje? Ja no. Ekstra. Jak zaraz się wyświetli, że oni zmienili wynik wojenny, to będę zły. Zdobywamy prowincję. Na luzie. Dobra, słuchajcie. Generalnie ja sobie to dokończę poza odcinkiem. Na następny odcinek będzie wszystko git. No i co? No i pa.